OK. Program ściągnięty i zainstalowany na naszym komputerze. Spróbujmy go teraz uruchomić i stworzyć naszą własną wirtualną maszynę. Po uruchomieniu programu pojawia nam się menu startowe. Lewa część okna pozwala na dodawanie oraz przeglądanie naszych wirtualnych maszyn. W trakcie dzisiejszego spotkania przygotujemy trzy wirtualne maszyny dla trzech różnych systemów Linux. Następnym krokiem jest kliknięcie przycisku Nowa, dzięki któremu pojawi nam się asystent tworzenia wirtualnej maszyny. Klikamy przycisk Dalej i wpisujemy nazwę naszego pierwszego systemu. Naszym pierwszym systemem będzie system Mandriva. Z menu rozwijanego możemy zmienić typ systemu operacyjnego oraz jego wersję. Zatwierdzamy przyciskiem Dalej i przechodzimy do następnego ekranu. Następny ekran pozwala na zdefiniowanie pamięci RAM dla naszej wirtualnej maszyny. Dla naszych celów proponuję użyć około 800 MB. W tym momencie system będzie optymalnie pracował, ale nie będzie zabierał naszych zasobów w systemie Windows. Klikamy dalej. Następnym krokiem jest stworzenie wirtualnego dysku dla naszej wirtualnej maszyny. Wybieramy standardowy dysk twardy oraz stwórz nowy wirtualny dysk twardy. Po tej operacji pojawia nam się asystent tworzenia nowego dysku wirtualnego. Jak każdy system, nasz system na wirtualnej maszynie może rosnąć. Dlatego proponuję zaznaczyć dynamicznie rozszerzany obraz. Domyślna nazwa ścieżki oraz rozmiar dysku twardego. Dla celów testowych wykorzystamy 4 GB. Klikamy przycisk Dalej i pojawia nam się ekran podsumowania z parametrami dla naszej wirtualnej maszyny. Aby dokończyć operację, klikamy przycisk Zakończ. Wirtualna maszyna o nazwie Mandriva została stworzona. Po lewej stronie możemy obejrzeć jej parametry, ale także zmienić dane parametry. Klikając w przycisk Ustawienia Pojawia nam się ekran do zarządzania podstawowymi parametrami komputera. Pamięć podstawowa 800 MB, którą zdefiniowaliśmy. Ekran. Zwiększamy wielkość pamięci dla karty grafiki do 128 MB. Ilość monitorów 1. Nośniki. Nośnik CD oraz dysk twardy. Dźwięk, sieć, porty szeregowe oraz porty USB, do których możemy podłączyć nowe urządzenia. Klikamy OK. W tym momencie maszyna jest wyłączona. Aby uruchomić system Linux na danej maszynie, potrzebny nam jest obraz ISO Linuxa. Klikając przycisk Plik oraz Menedżer nośników wirtualnych możemy dodać nowe obrazy systemów Linux. W moim przypadku dodałem już trzy różne systemy Linux. Jest to system Linux, Mandriva, OpenSUSE oraz Ubuntu. Kolejne obrazy możemy dodawać, używając przyciska Dodaj, wybierając zapisany na naszym dysku twardym obraz systemu operacyjnego. Klikamy przycisk OK. Klikamy prawym przyciskiem na nazwę Mandriva oraz wybieramy Uruchom. Pojawi nam się ekran docelowy naszej wirtualnej maszyny. Następne pola oraz ostrzeżenia będą połączone z podstawowymi parametrami dla naszej wirtualnej maszyny, tak jak na przykład tutaj przechwytywanie klawisza myszy. Klikamy przycisk OK. Pojawia nam się ekran startowy, tak jak w każdym normalnym komputerze. Ponieważ nie wybraliśmy żadnego urządzenia do bootowania, pojawił nam się fatalny error. Klikamy przycisk urządzenia, płyty CD, DVD i wybieramy system, który nas interesuje. W moim przypadku będzie to Mandriva Linux One. Klikamy lewym przyciskiem myszy na maszynę oraz zresetuj. Klikamy F12. Pojawi nam się ekran startowy systemu Mandriva Linux, nadal będąc w systemie Windows. W tym momencie możemy wybrać sobie, czy chcemy zainstalować system Mandriva Linux, bądź po prostu go uruchomić. Dla naszego przykładu postaramy się go po prostu uruchomić z płyty. Kolejne obrazy informacyjne oraz ostrzeżeniowe. Klikamy przycisk OK i czekamy, aż załaduje się nam system Linux.
Uruchomiliśmy system Mandriva Linux w wirtualnej maszynie na systemie Windows. Oczywiście mamy większe możliwości oprócz uruchomienia systemu Mandriva. Dla osób zainteresowanych innymi systemami Linux proponuję ściągnąć obrazy ISO z odpowiednich stron, w tym przypadku na przykład system SUSE lub system Ubuntu, i stworzenie sobie swoich własnych wirtualnych maszyn. Ja dla przykładu przygotowałem dwie dodatkowe maszyny wirtualne. Jedna jest to maszyna z systemem OpenSUSE i druga z systemem Ubuntu. Uruchomię obie maszyny. Wybiorę odpowiednią płytę z obrazem ISO i poczekam, aż uruchomi mi się system. W drugim oknie uruchomię system SUSE po dodaniu nośnika danych. Klikając dalej oraz zakończ. Jak widać, w samym systemie Windows XP udało uruchomić mi się trzy różne systemy Windows oraz systemy Linux. OpenSUSE, system Mandriva oraz system Ubuntu. W dalszych etapach zaznaczymy niepokazywanie danych wiadomości.